Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Saul wyruszył ku pustyni Zif, a wraz z nim trzy tysiące doborowych Izraelitów, aby wpaść na trop Dawida na pustyni Zif. Dawid wraz z Abijaszem zakradli się w nocy do obozu. Saul właśnie spał w środku obozowiska, a jego dzida była wbita w ziemię obok głowy. Abner i ludzie leżeli uśpieni dookoła niego. Rzekł więc Abijasz do Dawida: Dziś Bóg oddaje wroga twojego w twe ręce. Teraz pozwól, że przybiję go dzidą do ziemi jednym pchnięciem, drugiego nie będzie trzeba. Dawid odparł Abiszajowi: Nie zabijaj go. Któż bowiem podniósłby rękę na pomazańca pańskiego, a nie poniósł kary? Wziął więc Dawid dzidę i bukłak na wodę od wezgłowia Saula i poszli sobie. Nikt ich nie spostrzegł, nikt o nich nie wiedział, nikt się nie obudził. Wszyscy spali, gdyż Pan zesłał na nich twardy sen. Dawid oddalił się na przeciwległą stronę i stanął na wierzchołku góry w oddali, a dzieliła go od nich spora odległość. Wtedy Dawid zawołał do Saula: Oto dzida królewska, niech przyjdzie który z pachołków i weźmie ją. Pan nagradza człowieka za sprawiedliwość i wierność. Pan dał mi ciebie w ręce, lecz ja nie podniosłem ich przeciw pomazańcowi pańskiemu. Oto Słowo Boże.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Błogosław Moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsuwa od nas nasze winy. Jak ojciec lituje się nad dziećmi, tak Pan się lituje nad tymi, którzy cześć Mu oddają. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, stał się pierwszy człowiek, Adam, duszą żyjącą, A ostatni Adam duchem ożywiającym. Nie było jednak wpierw tego, co duchowe, ale to, co ziemskie. Duchowe było potem. Pierwszy człowiek z ziemi, ziemski, drugi człowiek z nieba. Jaki ów ziemski, tacy i ziemscy. Jaki ten niebieski, tacy i niebiescy. A jak nosiliśmy obraz ziemskiego człowieka, tak też nosić będziemy obraz człowieka niebieskiego. Oto Słowo Boże.
Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus.
Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu ufam i bać się nie będę. On moją mocą, Pan pieśnią moją jest. On stał się moim zbawieniem.
Bać się nie będę. Pan moją mocą, Pan pieśnią moją jest. On stał się moim zbawieniem. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu ufam i bać się nie będę. Pan moją mocą, Pan pieśnią moją jest. On stał się moim zbawieniem.
Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus, qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w
Tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz.
Cała ziemio wołaj z radości na cześć Pana, raduj się, wesel się. Cała ziemio wołaj z radości na cześć Pana, alleluja, alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Cała ziemio wołaj z radości na cześć Pana, raduj się, wesel się. Cała ziemio wołaj z radości na cześć Pana, alleluja, alleluja. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Cała ziemio wołaj z radości na cześć Pana, raduj się, wesel się. Cała ziemio wołaj z radości na cześć Pana, alleluja, alleluja. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radością na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Cała ziemio wołaj z radości na cześć Pana, raduj się, wesel się. Cała ziemio wołaj z radości na cześć Pana, alleluja, alleluja.